Dzień dobry paniom, dzień dobry panom. Tym razem witam Państwa bardzo serdecznie, ale muzycznie, bo nasze szkolenie będzie typowo muzycznie. Będziemy e, klaskali, będziemy bawić się rytmem i bawić się dźwiękiem. Także witam Państwa bardzo serdecznie. Moje nazwisko Renata Tepler-Łyżwińska. Jestem absolwentką Akademii Muzycznej w Poznaniu. Mam tytuł magistra sztuki na Wydziale Rytmiki. To, co dzisiaj Państwu pokażę, to jest moje takie serducho i wiem, że ono fantastycznie będzie działało u Państwa w placówce. Ale żeby było to łatwo, to zaczynamy szkolenie. Na pewno do Państwa przyszła już dzisiaj, e, znaczy wcześniej paczka z tą zawartością. Mamy Code Music, czyli instrukcję, którą tutaj e, opisałam krok po kroku, bardzo proste informacje, które pozwolą Państwu wprowadzać te zabawy rytmem. Do tego pudełko. W tym pudełku są, mm, dla mnie to są kolorowe nuty. Kolorowe nuty. To są klocki, klocki Korbo. Na klockach Korbo robimy olbrzymią ilość różnorodnych ćwiczeń i zabawy z geografii, i z polskiego, i z matematyki. Tym razem jest to muzyka. I te klocki, co, co jest ważne, proszę sobie nawet wysypać, te klocki w tym zestawie to są klocki, które mają jedyne i niepowtarzalne kolory. Tych kolorów jest siedem. A dlaczego? Bo mamy siedem dźwięków i ostatni jest powtórzony C i C, czyli mamy siedem dźwięków, siedem, siedem kolorów. Również elementy dodatkowe, ale to o, o nich za chwileczkę. Do tego mamy naszą, nasz zapis nutowy. Tak jak piszemy na pięciolinii, tak tu, tak jak pięciolina na białej kartce, tak nasze białe platformy będą zapisem nutowym. I jak pobawimy się tym rytmem, to do tego mamy taki przykład, czyli tuby muzyczne, na których będziemy potem grać. Proszę Państwa, po takich, po tym szkoleniu i kiedy wprowadzicie te zajęcia, proszę mi wierzyć, że za każdym razem będziecie mogli grać z dzieciakami, z całą grupą, grać różne utwory i z okazji Dnia Babci, Dziadka, z okazji Dnia Kobiet, Nauczyciela, na zakończenie roku, a zobaczycie, że to wcale, wcale nie jest trudno. Zaczynamy w takiej sytuacji. Najpierw może ja pozwolę od, od takiego porządku, czyli to sobie na samym to od, odłożę. Tu już wiemy, że bawimy się rytmem i dźwiękiem, natomiast e, w takiej sytuacji potrzebne nam są nuty.
Nuty, które zarazem będą w tej chwili naszymi wartościami rytmicznymi, ja je wysypię. Uwaga, proszę, żebyście Państwo również ze mną to zrobili. Ok. Tych, e, tych nut i tych elementów e, mamy, z tego co pamiętam, około ponad siedemdziesiąt platform, mamy dwadzieścia cztery, ale uwaga, jeszcze w tym pudełku Code Music mamy również karty zadaniowe. Pierwsze karty, czyli pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta karta, to są karty wprowadzenia tych zajęć krok po kroku. Nie możemy przejść od razu do karty szóstej i nie powinniśmy przechodzić od razu do karty trzeciej. Je bardzo, bardzo serdecznie proszę, żebyście Państwo zaczynali od początku, żeby każdy krok dla dzieci był łatwy, bo dzięki temu, że zawsze ten stopień trudności zmniejszymy, ale za każdym razem dzieci będą poczuwały się, że są zwycięzcami, bo zawsze osiągną ten etap, który to, to co my im jakby zadajemy. Ale od karty szóstej, siódmej i aż do szesnastej mamy tutaj zakodowane piosenki. I tu jest właśnie to, co mamy w nazwie. KORBO Code Music. Zakodowane piosenki. Co to daje? Że my, oczywiście fantastycznie, żeby wszyscy umieli grać, żeby wszyscy umieli grać na różnych instrumentach, znali e, wszystkie nutki C, D, E, F, G, A, H, C, oczywiście C I S, F I S, G I S i tym podobne, ale z tym jest problem, żeby to szybko móc zaznajomić się. A tutaj nie potrzeba, bo tutaj te nasze nutki są zakodowane w kolorze. Ten kolor, kiedy będziemy grać dźwięki, będzie bardzo, bardzo istotny. Ale co jest tu jeszcze najistotniejsze? Że wszystko to, co tu będziemy robić, robimy w zespole. To jest fantastyczna zabawa dla całej grupy. Ja Państwu pokażę teraz na jednym zestawie to kodowanie, gdzie kodowanie i rytm, zabawa z rytmem, i na tym zestawie możecie Państwo zrobić z całą grupą. Jeżeli dojdziemy już do grania, to wtedy jest dobrze mieć większą ilość tych tub lub innych instrumentów wydających dźwięki. Ja zaproponowałam w tym zestawie tuby, które są tubami tego mm, odkrywcy tego, czyli pana, który stworzył to w, w Stanach Zjednoczonych. I taka, taka informacja dla Państwa, jak to on zrobił. On po prostu Żył tam na prerii i miał różne tuby z różnych elementów, to znaczy i z papieru toaletowego, i z tą tubę na samym końcu, tą tekturową, i z papieru śniadaniowego, ale również i z na przykład papieru e, świątecznego. I kiedy chciał je e, wyrzucić, zauważył, że uderzył i zauważył, że to ma dźwięk. Jak się okazało, jak to ma dźwięk, no to w takiej sytuacji zaczął ciąć i to ma inny dźwięk, to ma inny dźwięk i w tym momencie ten człowiek w ciągu dwóch, dwóch lat został milionerem, e, tworząc właśnie muzyczne tuby. Te nazywają się bumumrurki. Mamy również inne, ale one nie mają tego czystego dźwięku. To już Państwu mówię jako, jako, oso- jako muzyk. Wracamy. Wracamy w takiej sytuacji, kilka takich informacji. Wracamy, zaczynamy część pierwszą, czyli zaczynamy zabawę rytmem. Zabawa rytmem.